Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Wiktoria Kaczmarek i dzisiaj mam okazję porozmawiać z moim gościem, którym jest pani Bogusława Kusiak. Witam Panią bardzo serdecznie.
Ja też witam panią redaktor i witam wszystkich widzów, którzy będą nas oglądać.
Kobieta ze Zbąszynia, która prężnie działa w social mediach, m.in. na platformie YouTube oraz Facebook. Przeprowadza wywiady i porusza trudne tematy. Skąd wziął się pomysł na założenie kanału Bugi?
Zacznijmy od początku. Najpierw założyłam stronę na Facebooku o nazwie Bugi i tam zaczęłam pisać o mieszkańcach Zbąszynia. Pamiętam o Pawle Michałowskim, Arlecie Konopie, pani Renacie Szron, pani Kasi Solarek, Emilii Wawrzyńskiej, pani Anicie Rucioch-Gołek, wielu jeszcze innych ludzi, których nie da się tutaj zapamiętać, bo to już 5 lat temu ta strona była założona.
I jak to wpłynęło, że po prostu ze strony na Facebooka stworzyła Pani kanał, typowo na YouTubie?
Taka myśl mi przyświeciła, bo ja po prostu lubiłam zawsze od najmłodszych lat z ludźmi rozmawiać.
A skąd pomysł na nazwę Bugi?
To mnie kiedyś znajomi tak nazwali i ta ksywa mi się spodobała i tak nazwałam najpierw stronę na Facebooku, a później stronę na kanał na YouTube.
Mhm. Czyli tak naprawdę od początku Pani wiedziała, że Pani chce nagrywać wywiady.
Tak, bo od dziecka mówię, że lubiłam rozmawiać z ludźmi. Jak mnie jedni wygonili, to do drugich poszłam.
Mhm.
I lubiłam słuchać ich historię.
Mhm. A jak wybiera Pani osoby do wywiadów?
Wysyłam do nich zaproszenie, pytam się na Messengerze, wysyłam zaproszenie i się pytam, czy zgodziłaby się pani na rozmowę, bo przeprowadzam wywiady z ciekawymi ludźmi, osobami i zaraz mam w tym wiadomości, wysyłam link do kanału swojego i link do swojej na Facebooku.
Mhm. Mhm. Czy jest konkretna grupa, do której Pani wysyła te wiadomości i zaproszenia?
Nie, do różnych ludzi.
Mhm. A jak ich Pani znajduje? Widzi ich Pani na przykład w wiadomościach, czy...
Tak, niektórych już miałam z wiadomości.
Mhm.
Tutaj akurat ostatnie były bardzo trudne tematy. To był temat pani Oli z Elbląga, którego policja syna zabiła podczas interwencji.
Mhm.
Później było z panią Krysią,
Mhm.
którego klawisze zaś w zakładzie czarnym zabili syna.
Mhm, mhm. Czyli porusza Pani bardzo ciężkie tematy i nie boi się Pani tego.
Tak, to są... No, czasami się boję, bo już miałam taki jeden temat, ale który już musiałam zdjąć, bo to chodziło o osobę zaginioną. Zrobiłam wywiad i chodziło to o osobę zaginioną.
Mhm.
Nie będę już tutaj mówić o jaki temat, bo ten musiałam zdjąć po wywiadzie ten, bo zaczęłam dostawać pogróżki.
Pogróżki.
Tak, i nie w komentarzach, tylko nawet na prywatne wiadomości przychodziły i po prostu później mi znajomy powiedział, ty weź prawnika, bo tutaj jest półświadek w to wciągnięty.
W komentarzach. Mhm. Mhm.
Czy ty wiesz, w co ty się pakujesz? Przecież ci ludzie cię zniszczą, mówi. I później wzięłam prawnika i prawnik wystosował pismo i jakoś się uspokoiło.
Mhm.
Jak na razie jest do tej pory spokój, ale nie chcę tutaj mówić o tej sprawie, dopóki winni nie zasiądą na ławie oskarżonych i nie znajdą się tam, gdzie powinni być.
Mhm. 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 A czy ma Pani podobne komentarze? Nie tylko właśnie w tym filmie, tylko też w różnych? Jakieś takie niemiłe, typu hejt?
Też różne, bo się śmieją z mojej dykcji głosu, tak, bo ja po prostu robię tak przy normalnym sprzęcie, jakby to powiedzieć, laptop, mikrofon, a dykcję fakt, że mam nieładną głosu.
Mhm, mhm. Mhm. A jak Pani sobie z tym radzi?
Ja już po prostu nie czytam komentarzy, a jak za dużo się wylewa ich, tego hejtu, to po prostu wyłączam już.
Mhm. Wyłącza Pani po prostu sekcję komentarzy.
Tak.
Mhm. A czy ma Pani na przykład jakąś radę właśnie, że jak ktoś próbuje nagrywać na YouTubie, zaczyna nagrywać, żeby właśnie jakoś ten hejt nie wpływał na niego za bardzo?
Najlepiej nie czytać. To jest też najlepsze.
Nie czytać. Mhm. A czy czasami na przykład Pani, jak widzi Pani jakiś komentarz, który mógłby być odebrany za hejt, ale na przykład jest napisany po to, aby na przykład poprawić coś, bo widzowie widzą po prostu, że coś jest zrobione na przykład w troszeczkę gorszy sposób, ale na przykład chcą pomóc, dopowiedzieć, żeby coś było na przykład lepiej zorganizowane.
Tak, to akurat dobrze odbieram, bo właśnie staram się gdzieś kogoś pytać, co zrobić, żeby tę dykcję poprawić, czy jakąś wtyczkę kupić, czy co.
Mhm. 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 Czyli Pani po prostu nad tym pracuje cały czas, żeby jak najlepiej to wyszło, żeby jak najbardziej i widzowie, i Pani była po prostu z tego zachwycona i po prostu, żeby było dobrze.
Tak. Tak. Tak.
Więc zadam jeszcze pytanie a propos wywiadów. Które z dotychczasowych wywiadów najbardziej zapadł Pani w pamięci?
To ten, co właśnie musiałam prawnika brać.
Mhm. Czyli był...
To w ten czas nie zapomnę do końca życia. Już nawet się bałam, bo o swoje życie i mamy, bo przychodziły naprawdę już pogróżki i w ten czas zaczęłam już się bać, bo z mamą mieszkam, którą teraz pozdrawiam.
Mhm, mhm.
I zaczęłam się naprawdę już o swoje życie i mamy. I w ten czas mi znajomy polecił, bierz prawnika, bo tutaj so z tym nie poradzisz i nie mieszaj się więcej, nie wchodź w takie sprawy, w które jest półświadek wmieszany.
Mhm. Czyli po prostu po tym wywiadzie nauczyła się Pani, że trzeba robić większy research, bardziej się właśnie zastanowić, jak to wszystko ma przebiec i też o osoby, żeby jednak czuć się bezpiecznym.
Tak. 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 Bo ja sama praktycznie wszystko robię i najpierw nagrywam, później obrabiam i dopiero wrzucam na stronę.
Mhm.
To czyli sama i miniaturki robię na YouTube, ale najlepiej lubię wywiady robić z Polakami z zagranicy, bo tam się dużo dowiaduję w ten czas o co skłoniło, co skłoniło ich do wyjazdu.
Mhm. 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 Czyli można powiedzieć, że są to tematy, które są najczęściej poruszane na Pani kanale.
Tak, tak.
I lubi Pani to robić.
Ostatnio miałam z dziewczyną z Niemiec, która mieszka w Kolonii i parę lat temu wyjechała do Niemiec, która mieszka w Kolonii i drzewka szczęścia robi.
Mhm.
Tam odnalazła swoje szczęście, życie i mimo że miała też męża, który nad nią się w przeszłości znęcał, zostawiła go i przeprowadziła się do Niemiec i teraz jest szczęśliwa. Także widać, że można być szczęśliwym.
Mhm.
Miałam też wywiad z Polakiem ze Zanzibaru, który uczy Masajów jeździć na deskorolce i mówił, że bardzo pojętni są.
Mhm.
Też mam wywiady na sprawy polityczne, to też troszkę nerwowe. Są wywiady dosyć emocjonujące, bo się po prostu dowiedziałam, całkiem zaczęłam inaczej widzieć świat, niż się kręci.
Mhm. Mhm.
Niż nam w głównych mediach pokazują.
Tak, tak.
No, całkiem wygląda świat inaczej. Na przykład jak TVN pokazywało kobiety umierające na polsko-białoruskiej granicy, a tam wcale żadne kobiety nie były, bo dzwonię na Podlasie do znajomych, pytam się, tam są, a gdzie? Tam nie ma żadnych umierających kobiet z dziećmi.
Czyli chce po prostu Pani pokazywać prawdę na swoim kanale, żeby właśnie ci odbiorcy, którzy Panią oglądają, żeby po prostu widzieli troszeczkę taką prawdę przez Pani wywiady.
Tak, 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 tak. Tak, pamiętam też ostatnio wywiad z Andrzejem Szołą, pułkownikiem, który też powiedział, że te drony to nie były tak naprawdę też tylko jeden dron przechwycony wyszczelony przez Rosjanów, ale przechwycony przez Ukraińców i dopiero został przez Ukraińców tutaj na nasze pole wpadł.
Mhm, mhm.
No. Także też nie było to prawdą z tymi dronami.
Czyli trudne tematy, trudne tematy.
No, że to mówili ruski, ruski, a to nie wcale ruski, tylko Ukraińcy przechwyciły ruski dron i później wyszczelili tutaj.
Mhm.
Mhm. Czyli nie boi się Pani poruszać takich tematów?
No czasami się boję, bo już mi usunęli też i boję się, żeby mi czasem nie zablokowali, po prostu nie usunęli kanału, bo już mieli niektórzy youtuberzy, że im pousuwali kanały.
Mhm. Mhm.
Także bałabym się, bo teraz zaczynam rozwijać drugi kanał, ale typowo już podróżniczy, takie lekkie tematy będą.
Mhm. Mhm. A kto Panią inspiruje w dziennikarstwie, właśnie na YouTubie, w życiu?
Kto tam są youtuberzy, którzy mnie inspirują. Zbigniew Stonoga też robi bardzo takie widać tematy bardzo ciężkie. Też ostatnio miał wywiad z panią Olą z Elbląga, której syna zabito podczas interwencji. Później jeszcze tam miałam też Atora, też nieraz słucham, wideoprezentacje.
Mhm.
Także, a w życiu?
A w życiu?
W życiu to mama jedynie,
Mama. Mhm. Czyli taki autorytet.
bo ona mi jest najbliższa jedynie.
Mhm, mhm. A czy ma Pani jakiegoś wymarzonego gościa, którego chciałaby Pani gościć u siebie na kanale?
Chciałabym kiedyś gościć Michała Wiśniewskiego, bo kiedyś swoich czasów Michał, jak był popularny, to ja go bardzo lubiłam słuchać, jego piosenki
Mhm. Mhm.
i w ogóle wszystkie odcinki oglądałam. Jestem jaki jestem.
Mhm. A już ma Pani w głowie, o co Pani chciałaby go zapytać?
No w ogóle o życie jego, jak doszedł do tej sławy, bo to naprawdę prosty chłopak był, który z domu dziecka, a też i miał trudne dzieciństwo później i siedział w więzieniu i mimo tego osiągnął sukces.
O życie. Mhm, mhm. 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 Jakiej rady udzieliłaby Pani komuś, kto chciałby zacząć właśnie nagrywać na YouTubie, zacząć udzielać wywiadów lub też je nagrywać?
Nagrywać? No rady, żeby uważali, z kim robią te wywiady, to jest najważniejsze, żeby uważać z kim, a zaraz, że jak coś widzą nie tak, to się wycofywać, żeby nie wchodzić w żadną interakcję czy rozmowę, bo też nieraz tak miałam takie wywiady, że po prostu przyszedł na wywiad, a za parę dni chciał mieć usunięte.
Mhm.
A ja mówię, nie, nie usunę, to pójdę do prawnika, to idź, ja mam zgodę, bo zawsze przed wywiadem pytam się, zgadzasz się na nagrywanie i udostępnienie na YouTube?
Mhm. Mhm.
Tak, zgadzam się. I to jest w świetle prawa respektowane.
Mhm. Tak, czyli są po prostu świadomi. Pani goście są świadomi, że właśnie jeżeli już jest nagrany wywiad, to tak naprawdę będzie on wstawiony.
Tak.
I zauważyłam, że jest on nagrywany zazwyczaj w formie właśnie online.
Tak.
Czy to jest tak zaplanowane? Po prostu konkretnie lepiej się Pani właśnie czuje, nagrywając przez internet, prowadząc wywiady?
Tak.
Bardzo lubię nagrywać wywiady. Jutro mam wywiad, pojutrze mam wywiad.
Mhm.
Także nieraz jak rozmówca prosi o pytania przed wywiadem, no to mu wysyłam, bo jak nie jest siebie pewny, to mu wyślę.
Mhm. Mhm.
I później okej, i już wie, jaki temat będzie, bo są rozmówcy, którzy pierwszy raz dopiero.
Mhm. Zauważyłam, że ma Pani bardzo dużą częstotliwość wstawiania swoich filmów. Jest to dosyć ciekawe, bo jednak pewnie dużo Pani własnego takiego wolnego czasu musi na tym spędzić, żeby właśnie było to dosyć po prostu co jakiś czas.
No tak, nieraz wieczorami siedzę do późna, już mama nieraz śpi, a ja jeszcze siedzę i mówi, ty jeszcze siedzisz? A ja mówię, a później plecy wysiadają nieraz.
Mhm. A jakieś takie konkretne, takie może dosyć większe marzenia, jakby Pani chciała, żeby wyglądał kanał na przykład za 5 lat?
Bardzo dużo życzyłabym sobie subskrybentów i zasięgów, żeby większe zasięgi były.
Mhm. Mhm.
Dlatego zaczęłam typowo podróżniczy kanał zakładać. To mówię, może będzie większy zasięg.
Mhm. Mhm. I teraz już takie końcowe pytanie. Jak chciałaby Pani, żeby został zapamiętany kanał Bugi?
Myślę, że dobrze chciałabym, żeby został zapamiętany. Też, że się coś dowiedzieli przez ten kanał o różnych stronach życia, białych, ale też i tych czarnych stronach życia. Też jak mam z Polakami z zagranicy, to też bym chciała, żeby poznali, jak tam na przykład, jak przed Bożym Narodzeniem mamy wywiad. Na przykład ostatnio miałam z Anetą Zarańską, polską przewodniczką po Sri Lance, to opowiadała, jak tam Sri Lańczycy obchodzą święta, jakie tradycje mają, zwyczaje, ale wszystko jedno, to najlepsze są polskie święta.
Mhm.
Te piękne kolendy polskie, jednak te polskie najlepiej wspominają.
Mhm. Z całego serca życzę Pani, aby się marzenia spełniły i żeby po prostu kanał prosperował jeszcze lepiej, jak tylko się da. Bardzo Pani dziękuję.
Ja też bardzo Pani dziękuję i dziękuję wszystkim widzom, którzy będą nas słuchać.